Dobry wieczór! Lecimy! O, gdzie jest nasza baza? A, tu jest, dobra, nieważne. W ogóle latanie jest o wiele fajniejsze, bo żeby lecieć w górę albo w dół, to macie od tego teraz ten przy-, przycisk, który sprawdza, a tak to lecicie sobie normalnie. Nie musicie jakoś bardzo się... Ten. No jest bardziej intuicyjne te latanie. Tak, taka ciekawostka, nie? Więc fajnie. Dobra, kontynuuj tryb fabularny, czyli tutaj faktycznie się w tym miejscu zaczyna poziom. Zobaczymy, co to będzie.
Serio?
Bo skoro pan Aqua zły men chce nas coś zrobić, to zobaczymy.
Naprawdę? Fascynujące, dziękuję panu. Ale numer! Nagrałeś to wszystko, Jimmy? Cóż za cenny wywiad! Nasz świadek widział, jak heroska syndykatu nie zdołała powstrzymać trwającej zbrodni. Co może być tak ważnego, że Superwoman zostawiła na wolności Harley Quinn i Jokera? Superbohaterowie zwykle tak nie robią. W żadnym wypadku.
Nie.
Za kulisami dzieje się tu coś większego, a my zaraz odkryjemy, co dokładnie.
Nie nagrał tego. No, no trudno. <laughs> No zdarza się. Nawet najlepszym. Cześć, Ivy. Oho.
Haha! To cię mam! Teraz trzeba zrobić to, cośmy powinni byli dawno zrobić.
Król mórz.
To na nią, ma... Puść mnie!
Moja laska! Chyba sushi przyjechało!
Co się dzieje?
Aha!
Oho.
Oto połów dnia!
Harley, nie!
Problemy, widzowie. Ktoś wypłynie? Ktoś musi wypłynąć.
Zielona pani! Wielki potwór szaleje na morzu!
King Shark. I czarna manta.
Potrzebujemy schronienia. Przyjmijcie nas w sali zagłady, póki się nie dowiemy, czego chce.
Na morzu groźnie! Ukryj nas!
Co? Nie! To monstrum zabrało salę zagłady i moją przyjaciółkę. A wy pomożecie mi je odzyskać. Nieprawda?
Okej. Ciekawe. Ale to mamy nagle dwóch kolejnych super łotrów by wychodziło, którzy nam pomogą.
Skąd oni ją zabierają?
Więc świetnie, świetnie. Świetnie, świetnie. Tak nagle szybka rekrutacja, tak.
Harley!
Dziwne imię dla mątwy.
A, więcej gości!
Dlaczego?
Są twoi, mat...
Harley. No dobrze, czy to jest typowo walka? To to też będzie krótki poziom?
Jeszcze pożałujecie nadepnięcia mi na ogon, wy nędzny!
Ciekawe, ale ogólnie są bardziej interesujące te poziomy niż w innych grach.
Nikt nie będzie nam kradł kwiatów.
Czy tylko mi się tak wydaje?
Poddaj się, królu mórz. W oceanach jest miejsce dla jednego monarchy.
Czarna manta.
Dobra, dość gadania!
Pyk, frajerze, idź tym i stąd. Co ty piorunem? A, bo to jest węgorz elektryczny.
Wasza bezcenna baza należy już do mnie wraz z...
<laughs> Okej.
Ostrzegałem!
Dobra, weźmy...
Prawda?
O, ale rekin, ty.
A ty znowu dokąd, królu mórz?
Ale czemu rekin bije rekiny? Ja myślałem, że oni koledzy.
Chyba chcę zrobić resztę tej brudnej roboty na pupilka.
Nie, wy nie koledzy?
Niech będzie. Piękna szarka!
Nie mogę to bić?
Nie pokona byle przerośnięty.
Chyba nie. Co on tańczy?
Choć bardzo podziwiam ten entuzjazm, rybi druhu. Pokonanie tego stwora może wymagać głębszego zastanowienia.
Zarobiste ty. No ten laserem wali. Ma jakąś dzidę. Normalnie, poważnie. A ten na B. Taniec hula. Niesamowite, ty. Ja pierdzielę. O mój Boże, jakie to fajne. Ej, to, to mi się bardzo podoba. <laughs> Och, ja cię chyca, ty. Dobra, co my tu łowimy? Mamy jakąś siatkę i coś wyławiamy. To jest kamień. Nie, małża. Małża? Małża. Chyba małża. Raczej Ivy ma pnącza, które to mogą pociągnąć, tak zgaduję. Tak, jestem jednak inteligentnym człowiekiem. Zdarza mi się, zdarza się, nawet najlepszym. Jest coś magicznego. Co zabolało.
Nie byłbym taki pewien, jak to, że król mórz kontroluje ośmiornicę jakiegoś rodzaju telepatią.
Tobą też w sumie jeszcze nie grałem. Bo była jako zła. A faktycznie ma coś na oczach. Faktycznie, to jest takie... One są teraz ten, jak to się nazywa? One nie wiedzą, co one robią. One są pod władzą tego gościa. On ma jakąś magiczną dzidę. Trójząb magiczny dokładnie to się nazywa. Prawdopodobnie to jest trójząb. Albo widelec! Do widelca to też podobne. Też ma trzy zęby, tak? Dobra, pa, pa jakim rekinem go teraz. Ale on ma więcej H P niż chyba poprzedni, w poprzednim odcinku żeśmy walczyli. No bo nagrywam ogólnie odcinek od razu po kolejnym. Więc zaraz wam powiem y, ogólnie, jak będzie wyglądać przyszły tydzień z odcinkami. E, bo to już od przyszłego tygodnia się zaczyna. Od poniedziałku.
Połączyli swoje moce. Być może gdzieś w okolicy jest coś, czym zdołamy ich obydwu pokonać.
Od, od głupokonać? Nie do końca zrozumiałem. Dobra, co by tu mogło być? To jest magia jakaś, a magii to my nie tolerujemy. Czego tu się nie toleruje? No tu nikogo takiego nie ma, kto by tego nie toler-, kto by to robił, ale no to mniejsza. E, dobra. Ogólnie tak. Jeżeli chodzi o pierwszy odcinek w przyszłym tygodniu, to jeszcze muszę zobaczyć, kiedy on wyjdzie, w zależności od tego, jak mi wyjdzie z montażem. Bo to wszystko zależy, czy się pojawi w poniedziałek, czy we wtorek, bo prawdopodobnie tylko te dwa dni wchodzą w możliwość pojawienia się pierwszego odcinka.
No to zagrajmy w zielone.
Jest to prawdopodobnie poniedziałek, przez co kolejny odcinek pojawi się co trzy dni, czyli będzie to Czwartek. Kolejny odcinek pojawi się w niedzielę. Potem po kolejnych trzech dniach, czyli poniedziałek, wtorek, czyli w środę. Kolejne trzy dni to jest czwartek, piątek, sobota. Kolejne trzy dni, wtorek i tak dalej. I tak się będą odcinki pojawiać, czyli będą teoretycznie rzadziej, ale w pewnym stopniu dosyć podobnie. Utknąłem, utknąłem! No, więc mimo wszystko będzie to dosyć podobne. E, tyle, że daję sobie czas na zmontowanie tych odcinków. Odcinki nie będą takie seriowe, typowo seria serią, tak jak teraz na przykład lecę z tym albo z Backpack Battles, bo Backpack Battles to jest odcinek, ja nie nagram poza odcinkiem.
Co powiesz na zabaweczkę dla twego mackowatego przyjaciela?
Zrobię to trochę inaczej, odcinki będą montowane, ciekawsze, śmieszniejsze, a zarazem
Nie masz nic przeciwko?
O! Co ty wyprawiasz?
krótsze. To przede wszystkim krótsze, przez co jeżeli nie macie dużo czasu na oglądanie odcinków, a myślę, że nie jest to coś, co każdy ma, żeby oglądać tyle odcinków, będziecie mogli czas, żeby sobie obejrzeć dziesięć do dwudziestu minut max, myślę, odcinki.
Nie! Przestań, bestio! A niech to! Jeszcze zobaczycie! Król mórz nie przegrywa!
Różnie może być, ale myślę, że koło tego.
Zerwać przed końcem imprezy!
I postaram się jakoś to zrobić tak po mojemu, jak ja bym chętnie oglądał i tak dalej. Więc jeżeli wam się za-, da, yy, zmiany spodobają, możecie dać jakieś obserwacje, ale to zabrzmiało boomersko. Możecie dać jakieś yy, komentarze fajne albo coś, przez co będziemy mieli yy, i będę miał informacje.
Potem sobie porozmawiacie. Na razie mamy do odzyskania skradzioną bazę super zła.
No już i tak pytałem na karcie społeczności, co lubicie oglądać.
Ja zostanę z Harley. Wy dwaj biegiem za nim.
Wysłałem posta i na Discordzie informowałem, że będą zmiany, więc zobaczymy. Dobra. E, odzyskaliśmy Harley, odzyskaliśmy, znaczy mamy teraz dwójkę wspaniałych, którzy umieją pływać pod wodą.
Wygląda na to, że przeszli tędy.
Więc zgaduję.
Znajdźmy jakąś drogę.
Okej, myślałem, że będę się mógł przemieniać. W którejś grze Lego tak było, że się mogłem tak przemieniać. Nie wiem w której. E, nie pamiętam najzwyczajniej w świecie. Ale była gra Lego, której mogłem się tak przemieniać między miejscami. Czyli bym myślałem, że będę się mógł przemieniać między Harley z Eevee i między Mantisem z Sharkiem. Ale jak widzę, no ty jesteś tak duży, że ty przecież przechodzić przez to nie umiesz, stary. Za duży jesteś. Dobra, płyniemy, płyniemy. Zobaczmy, bo porwał kolejną e, część naszej Ligi Złoczyńców.
I nadal próbujecie? Nie sądziłem, że mieszkańcy tej ziemi są aż tacy głupi!
Jacy głupi.
Myślę, że za chwilę dowiesz się o nas sporo nowego.
Dokładnie, ale mu po mordzie dam.
Że ja to rekin! Rekin król! Ja! Teraz zobaczycie, czemu to ja jestem władcą oceanu!
Chłop jakiś nietrzeźwy, ty. Mhm.
Macie głęboko przechlapane!
Stary, padłeś. <laughs> Stary się zesrał. <laughs> Macie przechlapane. A.
Trafiony, zatopiony!
O! Stary wstał.
Brawo. No haj. No dobrze, i powstali.
Nadal chcecie się ukryć, chłopaki?
Przezabawne, Ivy. Odzyskałaś koleżankę, więc się zabieramy.
A nie chcą nam pomóc? Pomóżcie nam! Nie bądźcie tacy niemili. Czy ja naprawdę w dziesięć minut nagrałem odcinek? To jest aż niesamowite, że taki krótki. Że ja jeszcze jeden poziom zagram? No dziesięć, dziesięć minut, tego jeszcze jest kawałek wstępu mojego opierdzielania się. Ten poziom można było zagrać w pięć minut. Niesamowite. Aczkolwiek myślę, że może i nawet lepiej, że będzie taki krótki odcinek. Będziecie mieli troszeczkę, troszeczkę zapowiedź tego, jakie będą długie odcinki. Montażu jeszcze tu nie ma. No bo jakbym miał to zmontować, to ten odcinek by miał chyba cztery minuty, pięć minut. W ogóle beka by była. <laughs> Ale nie, dobra. Mamy Mantisa, mamy Króla Mórz. No fajnie, fajnie. Zobaczymy, co teraz za historyjka się nam wydarzy. Szkoda, że tamta dwójka nie jest z nami. Mogłoby być to, myślę, ciekawsze. No i mamy Halę Sprawiedliwości. Nie no, co za pierdziele w ogóle. Czy ty, czy ty masz strój Supermana jakiś? The fuck w ogóle? O, i loda zjedliśmy.
Dość bzdur! Hmm?
Niezłe wdzianko, Lex!
Jeśli syndykat zbrodni może nas znaleźć, musimy atakować. Prawda, że dzięki nim mamy z głowy ligę, ale trzeba pokazać tym oszustom z Ziemi trzy, jak tu załatwiamy sprawę. Czas odkryć, co zamierzają, bez zwłoki ich usunąć i uczynić świat naszym.
Mhm.
Tak! No!
Ta jest.
Dorwijmy! Ukrywają się w bazie w LexCorp. Trzeba się tam dostać. A, świeżyna. Patrzyłem, jak nabierasz mocy. Robi to wrażenie.
Dzięki. Dzięki. Oni coś knują. Okej, czyli idziemy do yy, miejsca Lexa, tak? Ciekawostka. Czy ja naprawdę mam... On jest po prostu zazdrosny na te, dla Supermana, nie? On mu po prostu zazdrości. To jest niesamowite. A gram strojem, którego nie mam. No to też ciekawe. No zobaczymy. Dobrze. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Krótki, bo krótki, więc nawet może lepiej. I teraz yy, tak. Jak już opowiadałem, odcinki będą co trzy dni. Yy, zmienię opis, zmienię Ten, jak chcecie większe info, dokładniejsze może, zapraszam bardzo serdecznie na Discorda, który macie w opisie. Będziecie mieli dokładnie rozpisane, tam są również powiadomienia o odcinkach, powiadomienia o streamach. Będę informował, jak gdy będę chciał jakiegoś streama zrobić. Może gdy będę coś od was potrzebował, będziecie, nie wiem, w jakimś odcinku uczestniczyć czy cokolwiek. To też jeszcze jest do dogadania, zobaczę dokładnie. Mam kilka pomysłów w głowie, które bardzo chcę rozwinąć. Chcę, żeby mm, bardziej interesujące te odcinki były, żeby one były nie, mm, że tak powiem, e, zmuszające was do oglądania każdego też odcinka. Bo myślę, że to też by było dosyć spoko. Jeżeli komuś się spodoba, będzie oglądał większość odcinków. Ale jeżeli ktoś chce zobaczyć jakiś konkretny serię z czegoś tylko, to też jak najbardziej będzie to pasować. Bo nagram odcinek, który nie będzie miał praktycznie kompletnie powiązania z innym odcinkiem, a po prostu będzie ciekawy. Nawet dla mnie, mi się wydaje, że to jest na plus. Zobaczymy. Ja dziękuję jeszcze raz. Dbajcie o siebie, e, trzymajcie się cieplutko i widzimy się w nowym, nowej odsłonie, że tak powiem, nawet tego kanału. Do zobaczenia. Cześć.